Witaj! W tym odcinku przeprowadzę Cię przez dashboard AlleSparka. AlleSpark to aktualnie najbardziej dokładne, dostępne na rynku narzędzie do analityki sprzedaży Allegro. Pokażę Ci jego podstawowe funkcje i narzędzia, które dadzą Ci realną wiedzę na temat kosztów i zysków, dzięki czemu będziesz w stanie sprawdzić opłacalność swojego biznesu. Jeżeli jesteś ciekawy bądź ciekawa, oglądaj dalej. Aplikacja posiada 5 miejsc, które warto odwiedzić. Rentowność, dzięki czemu zobaczysz szczegółowo rentowność sprzedaży. Zakładka ta podzielona jest na 3 widoki, dzięki którym zobaczysz szczegółowo statystyki sprzedażowe i reklamowe. Rentowność ofert per każda oferta, rentowność kategorii per każda kategoria, rentowność konta per całe konto sprzedażowe Allegro. W swoich raportach rentowności zobaczysz swoje bieżące wydatki i wyniki Allegro Ads za dzień poprzedni, ponieważ dane aktualizowane są co 24 godziny. Kolejna zakładka to Allegro Ads i w tym miejscu możesz dodać swój plik Excel z kosztami Allegro Ads, bądź masz możliwość odpalić Ads z ekspertem AlleSpark. Możesz także na tym etapie na samym dole w żółtym okienku za pomocą czatu skontaktować się z żywym człowiekiem i otrzymać pomoc. Kolejna zakładka to oferty, która pokazuje listę Twoich ofert oraz grup ofert, które utworzyłaś bądź utworzyłeś. W zakładce Twoje oferty możesz dodać cenę zakupu Twojego produktu bądź ceny zakupów Twoich produktów. Możesz także za pomocą ołówka edytować cenę konkretnej oferty. Zmień cenę, a następnie naciśnij zapisz. Kolejna zakładka to autorespondery wiadomości oraz dyskusje Allegro. Mają za zadanie na bieżąco odpowiadać na wiadomości i dyskusje przez klientów. Co ważne i co należałoby podkreślić, nie są to autorespondery posprzedażowe. Ostatnia zakładka to ustawienia. Możesz tutaj zmienić konto, dodać nowe konto, możesz zarządzać prywatnością, zmienić hasło bądź usunąć konto, a także wejść w program afiliacyjny, dzięki czemu zyskasz dodatkowe bonusy. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie. Po prawej stronie zobaczysz nazwę konta. Możesz sprawdzić konto, na którym aktualnie się znajdujesz. Możesz także zmienić konto, na którym się znajdujesz, a także możesz dodać nowe konto, klikając w pomarańczowy baton ze znakiem plusa. Zmiany ustawień możesz dokonać klikając na ikonę, a poradniki dotyczące poruszania się po AlleSparku znajdziesz pod znakiem zapytania. Przechodząc do zakładki Rentowność.
a następnie rentowność ofert, możesz zmienić zakres dat, które chciałabyś bądź chciałbyś analizować. Klikając w kalendarz zwiększasz bądź zmniejszasz interesujący Cię zakres. Dane możesz analizować, będąc zalogowanym w aplikacji, ale masz też możliwość wyeksportować link do raportu i korzystać z niego, nie będąc zalogowanym. Link jest cały czas aktywny, ponieważ dane ładują się co 24 godziny. Kliknij Sprawdź raport, aby przejrzeć wyniki z danego przedziału czasowego. Co ważne i co należałoby podkreślić, to fakt, że raporty w AlleSparku możesz analizować w trybie dziennym, tygodniowym oraz miesięcznym. W tym miejscu AlleSpark daje Ci trzy opcje analizy. Analizę ofert per oferta, analizę kategorii per kategoria, analizę konta per całe konto sprzedażowe. Co ważne dla Twojej wygody, w każdym raporcie możesz samodzielnie wybrać, na które dane chcesz patrzeć. Wystarczy, że klikniesz w koło zębate, a następnie zaznaczysz bądź odznaczysz interesujące Cię pozycje. Zauważ też, że przy każdej ofercie znajdziesz informację, która szczegółowo pokazuje rozbicie danych. Więcej o kolumnach i ich znaczeniu dowiesz się z kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie. Jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.